Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie w dzisiejszym odcinku. Witam Ciebie po obiadku i dzisiaj do obiadku wydarzyło się kilka rzeczy. Mianowicie miała miejsce kategoria dirtowa na małych stolikach. Obczajcie kilka ujęć właśnie stamtąd.
No i tutaj małe problemy, 300, jest prędkość i mamy trójkę. 62. Bar spin. Wow, Fredriksson i Anten down.
Pięknie!
Kurwa mać! Whipek, Anten down. Zajawa! Lecimy elegancko. Polsku no hand. Bar spin do X-upa.
Yo!
Loko. I tutaj kryjóweczka.
Yo! Hehe.
Do próby X-upa. Polski no hand, bardzo przytrzymany. Do kola pierwszej i mamy znowu trójkę. Ustał.
Yo!
X-up do Amsterdam Downa. X-up do bara. X-up. Anten down. Double bar spin. Wiaterek pod narty i mamy old schoola. Bara już chyba robi Glory Runa. I jest front back.
Po tamtej konkurencji przyszedł czas na best tricka na średniej linii. Obczacie kilka przejazdów z best tricka. To lecimy to.
Dawaj Bubu, tu się kameruje, włączył kamerę.
Wow!
Odklejone. Spróbowałem zrobić 360 double bara, chciałem wcisnąć trzeciego bar spina, niestety się sprawa nie udała i w tym momencie właśnie trwa best whip i best air, ale jeszcze mnie tam nie ma, za chwilę się tam udamy. Nastawienie jest takie, żeby polatać głównie tą dużą linię, już kilka razy mi się udało skoczyć. Warunki wietrzne są dzisiaj bardzo kiepskie, cały czas podmuchy, cały czas wiatr, także no ciężki temat ogólnie.
Dawaj Ricardo, mocno, mocno boczkiem. Boczkiem. I myk, ale drzewo. Dawaj Marcin. Grubo. O, poleci ogień, mocne gięcie. O, tak, dawaj.
Yo!
Aleksander mocno bokiem, ale wysoko. Morty. Zobaczmy, jak pójdzie jemu. Ale piękny whipper. I bomba! 90 mocny, więc pokaż whipka. Jego Marinek pięknie skupiony i pięknie start, nie już na kopie. Ładnie przegięcie. Mocno w bandzie, jest korba, zobaczmy, jak mu pójdzie. Ale to było chwilone, podgięte.
Yo! Możesz być na vlogu.
Tak?
A powiedz coś mądrego do vlogu.
Pozdrawiam babcię, rodziców.
Może być.
Pizza! Cieciaku! Pięknie! Pięknie! I pięknie.
Na sztywnym rowerze też po tych wyjebach ciężko.
Wysoko już na pierwsze, ja na drugie.
A w dzisiejszych zawodach startuję na moim Dartmoorze Shine. Są to pierwsze zawody na tym rowerze. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie spoko. Póki co z roweru jestem mega zadowolony. Chociaż hopeczki dzisiaj są trudne. I cieszę się, że mam ten damper z tyłu, bo zdarzyło mi się już dzisiaj przelecieć, sflatować stepdowna i zdarzyło mi się jeszcze dzisiaj nie dolecieć z dwóch hopeczek, więc damper się na pewno dzisiaj przydał. Lecimy z treningami na dużej linii i cholernie wieje dzisiaj przez cały dzień. Trudno jest tutaj oblecieć całą tą linię i przy okazji wcisnąć sztuczki, gdy człowiek walczy o życie, ale obczajcie, jak to wygląda z POV, właśnie taka traska w wietrze.
Wow. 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 Wow.
Bar spin. One side, przytrzymany one footem, double bar czarodziej. Troszeczkę zahaczył.
Wow!
O, jeszcze mocniej. One side, przytrzymany one footem, double bar czarodziej.
Okej, jestem po pierwszym przejeździe, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale to, co się tam podziało po szarku, to koniec świata, tam tak słońce daje. Ale dobra, jest jeszcze drugi przejazd, na spokojnie. Polecimy z tym. Pierwsza część poszła całkiem spoko. Troszeczkę się wiatr zerwał podczas tego suicide'a, ale lecimy dalej, drugi przejazd.
Do bar spina, bar spin do tabletopa, one side, double bar spin, dobry przejazd, euro. Euro i lądowanie z one foot canem.
Okej, drugi przejazd zaliczony. Coś tam po drodze pogubiłem, ale to nie jest ważne, grunt, że cały. I czekamy na wyniki. Nie wiadomo, ile osób się tutaj kwalifikuje do finału, jak to będzie dalej wyglądało, więc czekamy.
I powolny tail whip. Trójek. Potem trójeczka i na koniec znowu trójka. Old school no hang. Turn down na trzeciej i 3-6 old school. Lekkie problemy. Tobogan, man turn down, tail whip na hipie i na znak. Zrobił mocnego whipa, na drugiej daleko jeszcze wcisnął korbę i tobogana. Bar, turn down i bardzo Trójka.
Jesteśmy po przejazdach kwalifikacyjnych i wychodzi na to, że dostałem się do finału, więc polecimy teraz przejazdem finałowym. Szczerze mówiąc, chciałbym go powtórzyć, jest tylko jedna szansa, żeby ten przejazd powtórzyć i te wcześniejsze przejazdy się teraz nie liczą, więc powtórzę ten przejazd i zobaczymy, jak wysoko pozwoli mi się on zakwalifikować, bo w takiej formule zawodów, gdy macie dwa przejazdy kwalifikacyjne i tylko jeden finałowy i te kwalifikacyjne się teraz już nie liczą, to na dobrą sprawę można nawet takim bardziej safe runem ugrać coś w wyższej stawce. Ale można też przegrać wiele, bo zrobiłeś safe runa, nie? Czyli raczej się pierwszym nie będzie, ale ja i tak nie będę, więc lecimy z zajaweczką. Idę.
Dawaj Błażej. Dawaj Błażej. Spina na pierwszej. Do tabletopa. One foot do one foot kana, double bar i niestety gleba.
Wszystko albo nic, kochani, tym razem nic.
Ale skrzywił kierownicę. Double tail whip na czwartej. Na pierwszej hopce. Pierwsza hopa to właśnie 3-6 turn down. Old school no hand na drugiej. I ponownie trójka, tym razem z bar spinem. Powrotnej. X-up. I na koniec one hand. Świetny przejazd. Maciek zaczyna od potężnego backflipa. Old school no hand. Bar spin na powrotnej. Tail whip. Maciek na początku wężykiem i potężna trójeczka. Seat grab, lekko zahaczona hopka i tail whip. Aż tak wyciągnął się.
Jeden czy po dwa przejazdy?
Z tego co widzę, to po jeden. Dawid Czekaj na pierwszej hopie. Potężny old school no hand. Bar spin do unturned downa, tail whip. 3-6 bar spin. I napędza się na powrotną, gdzie stylowo robi naka. Bar spin. I na koniec oppo bar spin.
Przejazdy finałowe poszły delikatnie nie po mojej myśli, ale zajawę, że jestem cały. Wylądowałem tego double bara trochę bokiem i wylądowałem go mega daleko. Teraz lecę na zdjęcie. Na szczęście nie zdjęcie gipsu, yo. Jeszcze ja, jeszcze ja!
3, 4, Kazoora!
Dobra, jeszcze tutaj 720 na MTB na ostatniej średniej hopce. Gratulacje, brawa dla wszystkich zawodników! Gięcia w dniu dzisiejszym jest Paweł Bartlewski. Najlepszy dziś na dużej linii. Nie taki duży Marcin Oskiera, brawo dla niego! Brawa dla tych zawodników!
Pawełek, co wygrałeś?
A whipa dzisiaj?
No elegancko. Mówiłem, że Pawełek wygra dzisiaj whipa i wygrał. Tak trzeba żyć.
No, elegancko.
Piąteczka. No, tak się robi to w świecie. Otwarcie sezonu na Kazurze. Mam nadzieję, że w przyszłe zawody pójdzie mi troszeczkę lepiej, ale i tak zajaweczka. Cieszę się, że jestem cały, że udało się powsadzać kilka sztuczek dla mnie nieoczywistych i w miejscach trochę nieoczywistych.
Mam pytanko.
No.
Coś dodać?
No to dawaj.
Pozdrowić? Pozdrawiam Necrotrails. Zajawa.
<laughs> Pozdrawiamy Necrotrails. <laughs> Zajawa. Elo. Do domu teraz trzeba jechać, cholera. Nie, nie do domu, nad jeziorko jakieś fajne. Coś. Ale to nie koniec odcinka. Ponownie witam Ciebie z Chojnic, by powiedzieć Ci update odnośnie jamu, który odbędzie się już 18 maja na hopach w Chojnicach. Jam rozegra się na dwóch miejscówkach, na Strzelnicy Dirt oraz na Czereśniowej Dirt. A propos partnerów, którzy zdecydowali się wesprzeć w tym roku jam, mamy na pokładzie ponownie Tripout Optics, za co wielkie dzięki, także o okularki nie będziecie musieli się martwić. Mamy również Dartmoor Bikes, który na ten jam podeśle mnóstwo sprzętu dla zwycięzców, także nie może Ciebie zabraknąć. A firmom wspierającym to wydarzenie serdeczne dzięki. Do zobaczenia na jamie. No ale dobra, ja was odsyłam na jamik, a wy jeszcze nie widzieliście hop, więc teraz wam pokazuję, jak wyglądają hopy. Przenosimy się najpierw na strzelnicę. A dzisiejsze oprowadzanie zaczniemy od strzelnicy Dirt i od linii, którą doskonale znacie, to jest główna linia na naszej miejscówce. Przed jamem, dzień przed jamem ruszymy tutaj z shape'ami tego wybicia, ale i tak niesie ono mega spoko. Tutaj trafiło się nowe wybicie i to nowe wybicie dostanie jeszcze szerszą płytę do dniu jamu. Tu mamy powrocik, jedna hopeczka, druga hopeczka, trzecia hopeczka. Te trzy hopeczki można skakać nie jeżdżąc całej tej głównej linii, tylko najeżdżając z boku, także mamy coś dla początkujących również. I strzelnica Dirt to również druga, nieco prostsza linia. Zaczyna się ze step downem. Ja na niego daję tutaj taką malutką korbę i wybijam się. Tego step downa możecie ominąć. Tutaj lecę po łuku i lecimy na drugie wybicie i kończymy akcję kwaterkiem, kwaterkiem na dwie strony. Ja akurat wybrałem stronę prawą.
I tak oto to wygląda. Na kilka dni przed dżemem. Na dżemie będzie oczywiście ładniej. Wyszejpujemy, podlejemy to wszystko, bo dzisiaj jest tutaj mega sucho. No i co, widzimy się na dżemie. I oprowadzanie kończymy na największej hopeczce na rejonie. Znajdujemy się na Czereśniowej Dirt, to jest u góry na najeździe. I z tego najazdu dam korbę, dwie korby, by tą hopę dolecieć. Na tą hopę leci się dosyć szybko. Nie dajcie się zwieść, że tutaj jesteśmy wysoko, no i tak potrzeba tej prędkości. To wybicie niesie dosyć płasko, planujemy je wymienić, tylko nie obiecuję tego do dniu dżemu, czy to się wydarzy. Dwie korby załadowane, cyk i elegancko wklejone. Na dzień dżemu też sobie rozkopiemy to lądowanie, żeby było jeszcze bardziej bezpieczne, żeby każdy mógł tutaj walić glebę na japę i żeby się nic nie działo. Tutaj jest na lądowaniu piasek, to wszystko można rozkopać, żeby było mięciutko. I tak wygląda duża hopa na Czereśniowej Dirt. I odnośnie mniejszej hopy treningowej, którą mogliście kojarzyć z poprzedniego eventu, to niestety, ale ta hopa została zniszczona, ale mamy w tym tygodniu na priorytecie to, żeby ją odbudować. Wiemy, że lubicie tą hopę i wiemy, że poprzednio ona miała bardzo stromy profil i teraz poprawi się ta hopa. Jeszcze w tym tygodniu odbudujemy na nowo tą hopę i poprawimy to wybicie, żeby miało bardziej łagodny profil, także będzie również hopeczka, na której każdy będzie mógł pokatować swoją pierwszą 360, swojego pierwszego barspina. Zadbamy również o to. Hopa niestety została zniszczona, ktoś to tutaj wszystko wyrwał. A szkoda gadać, szkoda gadać, niestety tacy są ludzie, ale ja zostawię was z dobrymi wieściami, że to wybicie na pewno na dżem odbudujemy. Tymczasem to tyle w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że widzimy się już w sobotę. Odsyłam Ciebie do mojego Instagrama, gdzie znajdziesz dokładną lokalizację tego miejsca, w którym się dzisiaj znajdujemy. Znajdziesz również cały harmonogram i imprezy, tego, o której startujemy, gdzie, o której miejscówce i tak dalej. To wszystko wyląduje już niedługo na moim Instagramie, także jeżeli Ciebie tam nie ma, to koniecznie zaobserwuj mój Instagram. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Koniecznie zostaw łapę w górę, napisz coś miłego w komentarzu, jeżeli podobał Ci się mój występ w zawodach, jeżeli podobała Ci się ta gleba i tak dalej, i to jak sobie tutaj tworzymy rzeczy, działamy rowerowo na tej polskiej scenie, to też koniecznie napisz o tym w komentarzu. I jeżeli chcesz do nas wpaść, to też o tym napisz w komentarzu, że ej Bubu, chętnie wpadłbym na tą miejscówkę, albo na przykład wpadnę, będę w sobotę czy coś. To zawsze miłe, zawsze lubię czytać te komentarze wieczorkiem i wtedy mam zajawę to tworzyć, więc dzięki chłopaki za te miłe wsparcie od Was. Tymczasem to by było na tyle. Z fartem. I planuję też nagrać taki filmik o tym, Jak się tutaj do tego dżemu przygotowywaliśmy, bo pracy było naprawdę mnóstwo i też dużo już pracy zostało włożone, jeszcze dużo pracy jest do zrobienia i to wszystko nie da rady, żeby się teraz znalazło w dzisiejszym filmie. I niestety, ale pogoda nam nie sprzyja, mimo że słoneczko jest piękne, pogoda jest idealna, to nie idealna do kopania, mamy tutaj suszę na spotach i dopiero dzień przed eventem to wszystko tutaj nawodnimy, wyszejpujemy ostatecznie, bo teraz możesz zwieść tutaj każdą ilość wody, a i tak to wszystko do soboty wyparuje, bo jest po prostu tak sucho, także o tym będzie.